Zobacz, zobacz, żeby tutaj zarobić około 300 tysięcy złotych, trzeba zainwestować w remont, poświęcić swój czas, bądź stworzyć mieszkanie na wynajem, które będzie generować około 3000 złotych. A co powiesz o takim mieszkaniu? Mieszkanie, które jest gotowe, poza tym, że trzeba pozakładać lampy, żeby było jasno, pięknie, tanecznie i bajecznie. Zobacz, ten budynek ma około 3000 m2 i stoi pusty. Co byś zrobił, żeby już dzisiaj zarabiać na nim? Jeżeli nie już dzisiaj, no to zobacz w tym stanie, w jakim jest, co mógłbyś, co mogłabyś zrobić, żeby zrobić tak zwanego multiflipa. Czyli sprzedajesz mieszkania w jednym obiekcie, nie jeździsz na 10 różnych, tylko masz wszystko pod tak zwanym noskiem i nie musisz się przejmować, czy skontrolujesz firmę. Prezentację robisz w jednym budynku. Zobacz, i teraz taki budynek już w pewnym sensie jest w dobrym stanie, nie potrzeba czasu wkładać. I to, co za każdym razem mówię, nie potrzebujesz pieniędzy, żeby inwestować w nieruchomości. <laughs> Nie potrzebujesz mieć nawet nieruchomości, żeby na nich zarabiać. Nie potrzebujesz mieć wiedzy również, żeby na nich zarabiać. Wystarczy, że masz osoby, które już to robią. Jak możesz się połączyć z ludźmi, którzy już mają takie produkty i zarabiają na nich? Każdy może, ty też możesz. I ja ci pokażę, jak to zrobisz.